Ma, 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 ma. To film, który powinienem zrecenzować już jakieś dziesięć dni temu. Już śpieszę z wyjaśnieniami, dlaczego się spóźniłem. Otóż moje kino puszczało zwiastuny tego filmu i słyszałem, że inne kina w tej sieci też puszczały, a okazało się, że do repertuaru finalnie nie wszedł. Dlaczego? Nie mam pojęcia, nie znam powodu. No to musiałem wybrać się do innego kina, ale trochę to zajęło, bo po prostu czekałem na środę, ze względu na to, że w środę jest tam cena, którą jeszcze jestem w stanie zapłacić za bilet, a nie taka absurdalna, jak jest w inne dni. Jeżeli ktoś się spyta albo zasugeruje mi jakieś karty Unlimited czy coś w tym stylu, to ja nie mam kina w swoim mieście, Cinema City czy jakiegokolwiek innego, w którym może jeszcze jakimś są te Unlimitedy, no to nie posiadam takowego kina w moim niewielkim w sumie mieście i po prostu nie mam takiej opcji, więc poczekałem na rozsądną cenę i obejrzałem w końcu Ma i dzisiaj powiem wam parę słów w końcu o tej produkcji, a te osoby, które jeszcze nie załapały, bo dostaję sporo takich pytań, czy zrecenzuję jakiś horror, który leci w kinie, czy w ogóle mam ochotę to obejrzeć, to główną moją serią na kanale są recenzje właśnie premier, czyli horrorów, które są grane w kinie. Czasami jakiś thriller się też znajdzie, albo taki film, który jest, no cięż, ciężko określić dokładnie jego gatunek, jest gdzieś tam na granicy thrilleru, właśnie thrillera czy horroru, no to też oczywiście takowe produkcje jakby na swoim kanale omawiam, ale generalnie tak, każdy, czy to będzie zły horror do bólu, czy to będzie naprawdę dobry horror, czy to będzie średniak, no to recenzje horrorów zawsze są na moim kanale premierowo, jak się uda jakoś pre- przedpremierowo, to też wtedy oczywiście takowe materiały tworzę, ale generalnie zawsze premiery, czasami tam jeden dzień później się zdarzy, jak na przykład jakiś jest późniejszy seans, czy cokolwiek się tutaj wydarzy, jakiś problem techniczny, no wiecie, samo życie, <laughs> mogą się różne sytuacje zdarzyć.
Samo życie, samo życie, takie właśnie jest.
A wyjątkowo po prostu ma, troszeczkę jest później, jakieś dziesięć dni chyba mi się wydaje od premiery, no bo niestety moje kino tutaj nawaliło, musiałem dojechać do innego i tak dalej. Także zapraszam już na tę recenzję. Tutaj taki wstęp, który musiałem po prostu dodać, bo wiele osób właśnie zadaje takowe pytania i zaczynamy. Ostrzegam też, że mogą pojawić się jakieś drobne spoilery. Ja nie będę tutaj się zagłębiał w takie bardzo solidne konkrety, że wiecie, na końcu wydarzyło się to i tamto i tak dalej, i tak dalej, ale niektóre sytuacje, do których będę chciał się odnieść, które się wydarzyły, no są jakimś tam spoilerem, ale na pewno niezbyt mocno znaczącym w kontekście całej fabuły i raczej też właśnie bez kontekstu. Także Ma trwa około godziny czterdzieści i ja tak przez dobrą godzinę się zastanawiałem, czy to w ogóle jest horror. Odpowiedź dla mnie była dosyć klarowna, nie. No ale przyszła końcówka, która troszeczkę tej grozy i po prostu tego horroru tutaj dorzuciła. Chociaż jasne, wiele osób będzie się spierało, że jest to po prostu thriller i na pewno w jakimś stopniu jest to thriller.
Z tym horrorem to jest tutaj tak, że jakieś elementy gore się znajdują. Nie jest to jakieś takie bardzo surowe, mocne gore, nie wiem, takie jak w remake'u Martwego Zła, jakiejś martwicy mózgu czy coś w tym stylu. Ale rzeczywiście jakieś te sceny się znajdują, chociaż myślę, że na spokojnie pod thriller można to też podciągać. Horrorem to może być tutaj dosłownie kilka elementów właśnie, czy sama w sobie może końcówka co najwyżej. I Ma opowiada nam właśnie historię grupki dzieciaków znajomych ze szkoły, czyli bardzo znany temat, bardzo znany motyw. No i naszej tytułowej Ma, Octavii Spencer, która fantastycznie tutaj wypada. Zresztą ja bardzo lubię tę aktorkę. Jakoś tak, z, może nie ostatnich, ale no jeszcze nie, nie starych, dosyć świeżych produkcji to kojarzy mi się ona z The Shape of Water, czyli oscarowego filmu, który pozamiatał rok dwa tysiące siedemnasty i wygrał właśnie statuetkę za najlepszy film, czyli Kształtu Wody, reżyserii Del Toro, który też dostał tam za reżyserię wtedy Oscara, ale ją to pewnie kojarzycie z kilkudziesięciu filmów, przynajmniej z tego co się doszukałem, to grała w siedemdziesięciu trzech produkcjach, a być może było jeszcze tego więcej, bo Filmweb nie jest jakoś zbytnio adekwatnym źródłem, <laughs> ale mniejsza o to. Także Octavia Spencer, nasza tytułowa Ma, em, zaprasza tutaj w zasadzie do swojego domu grupę nastolatków, żeby sobie poimprezowali. Nie chcę, żeby imprezowali gdzieś tam dosłownie w plenerze, bo tam wiecie, może policja ich dopaść i tak dalej, a tam jeszcze jakieś narkotyki potrafią wejść w grę, no więc typowa grupa nastolatków, która sobie jakoś umila swój nudny czas, właśnie taki pozaszkolny, pozalekcyjny. No i trafiają na to Ma. Oni generalnie no, mają taki motyw, taki sposób na kupowanie alkoholu, że podchodzą do ludzi i proszą, żeby im ten alkohol kupili i większość im odmawia. Właśnie trafili na tą Ma, która im kupiła ten alkohol i później dostali te propozycje. Ja myślałem, szczerze powiedziawszy, że to będzie na tyle głupie, że to się wydarzy od tak, że podejdą do niej, zaproponują coś, ona im coś zaproponuje i od razu polecą do jej chaty imprezować. Nie. To trwało trochę tutaj, jakby to był proces, że w ogóle ta historia musiała się potoczyć yy, przez pewien okres czasu, przez kilka dni, żeby ta Ma w ogóle tam ogarnęła, kim oni są i tak dalej. Troszeczkę ich wręcz poznała i dopiero wtedy zaprasza ich rzeczywiście. Tutaj jakiś plan, jakaś intryga też oczywiście będzie miała miejsce, co bardzo dobrze pokazuje zwiastun i myślę, że sporo osób mogło się spodziewać akurat tego, co się wydarzy w tym filmie, szczególnie w kwestii tego, jaki będzie miała rzeczywiście motyw ta nasza cała Ma i jak się to też potoczy w samej końcówce filmu i myślę, że ciężko było doszukiwać się tutaj czegoś innego z jednej strony. Ja akurat osobiście wiedziałem, że coś dzwoni, wiedziałem, że w mniej więcej podobnym stylu się to może zakończyć, ale nie w stu procentach to sobie wyobrażałem tak, jak rzeczywiście się potoczyło. Tak jak mówiłem, w którymś kościele mi dzwoniło, ale jednak mimo wszystko, no nie byłem pewny, w jaką stronę to pójdzie, jak konkretnie się to rozwinie i akurat troszeczkę byłem zaskoczony w kwestii jednej postaci, która się pojawia, jednego motywu, takiego drugoplanowego trochę i jakby całokształt też myślałem, że trochę w inną stronę będzie tutaj sobie szedł, ale <laughs> rzeczywiście też miałem takie domysły, że no, ta Ma na pewno coś jest z nią nie halo. Widzimy to w zwiastunach, że ona zaczyna być taka nachalna i że Jakąś intrygę będzie knuła względem tych nastolatków, bo to jest aż, to aż wypływa ze zwiastuna, z trailera, że rzeczywiście taki motyw tutaj będzie właśnie się przejawiał. Tylko w jaką on dokładnie stronę pójdzie, no to tego się dowiecie z zakończenia, jeżeli ma jeszcze nie widzieliście. Na sam start jeszcze mogę powiedzieć, że ja akurat polecam iść na ten film. Widziałem, że przyjęty został średnio, zanim jeszcze miał premierę w Polsce, no to z zagranicy dochodziły mnie takie oceny pięć na dziesięć, czyli połowa skali, prawda? Osobiście dla mnie jest to film tego typu, w którym nie pod, przy którym w zasadzie nie podpisuję się pod tę większość ocen od widowni, ani od krytyków, bo na Rotten Tomatoes widziałem pięćdziesiąt kilka procent. To nie jest wiele, publika trochę łagodniej oceniała, lepiej po prostu wyżej, solidniej. I tutaj te piątki na dziesięć nie. Według mnie jest to film, który jawnie widać, że bawi się tym, co robi, swoją gatunkowością, że tutaj naprawdę nie jest potraktowany absolutnie na poważnie. Ogólnie jeżeli chodzi o reżysera, to na przykład jest on odpowiedzialny za Dziewczynę z pociągu, albo na przykład za Służące z roku dwa tysiące jedenastego. W sumie dobry film, polecam wam. Dziewczyna z pociągu trochę się rozjechała, trzeba przyznać, przynajmniej względem książki. Akurat mam odniesienie, książkę czytałem i była naprawdę dobra. W filmie troszeczkę odpłynęli, mam wrażenie. I generalnie jakieś tam jeszcze produkcje stworzył, ale w sumie niewiele. No i właśnie ta cała nasza ma w zasadzie czarny charakter. <laughs> Trochę to może zabrzmieć dwuznacznie, ale spokojnie, nie ma tutaj żadnego podtekstu rasistowskiego w mojej opinii. Ja, tak jak mówiłem, Octavię Spencer po prostu bardzo szanuję i tutaj też ta rola mi się jej podobała. Ci nastolatkowie też grali swoje, trochę się tym bawili, mam wrażenie, i w ogóle reżyser też w scenariuszu nie jest to potraktowane, tak mi się wydaje, w stu, w stu procentach na serio, ale tak dosłownie to już to reżyser przedstawia właśnie wizję, jaką ma na ten film, że nie będzie tego traktował na poważnie, dlatego też czasami jakieś aspekty nielogiczności, które się tutaj pojawiają, wkradają, na przykład to, że oni tak sobie na ładne oczy idą do jej domu, nie znając jej praktycznie, taki sobie tam imprezują i nie wiadomo, co może się wydarzyć, bo przecież nie mają pojęcia, kim jest. Jasne, to jest naciągane, jasne, mamy schematyczną grupę dzieciaków, która się kumpluje i chodzą na imprezy i są w liceum jeszcze. Jasne, mamy głupkowate zachowania i jasne, mamy motyw, który widzieliśmy już nieraz w kinie grozy, ale nie aż tak często jak jakieś pierdolnięte jumpscare'owce typu Annabelle i masa, masa tego typu rzeczy, dlatego mi się to <laughs> oglądało przyjemniej, aniżeli właśnie bym poszedł na jakiegoś straszaka do kina, bo dla przykładu podam jeszcze taką laleczkę, która wyszła całkiem niedawno i która naprawdę była bardzo dobrą czarną komedią z elementami horroru i gore szczególnie, czyli trochę podobnie jak tu. Może nie jest to czarna komedia, może jest to jednak ten thriller, ale z przymrużeniem oka właśnie, z elementami humorystycznymi, znowu z czarnym tutaj właśnie humorem, czarnym jak Octavia Spencer. Ja wiem, że te teksty tak brzmią nie, niesmacznie czasami, ale no... Nie lubię tłumaczyć żartów, ale wiem, że jak ktoś mnie nie zna, to może to źle odebrać, więc wolę wytłumaczyć. Ja mam takie poczucie humoru, lubię czarny humor właśnie, więc stąd się pojawiają takie, nie nazwałbym tego <laughs> raczej docinkami, ale takie teksty. No to nie jest to jakaś bardzo świeża produkcja, w ogóle jak ona się zaczyna, ujęcia z drona i to jeszcze <laughs> z drona na jakiś las, na drogę, gdzie jedzie samochód.
Chyba trzy czwarte horroru się tak zaczyna, <laughs> po prostu jak widzę to ujęcie, to aż mnie zbiera na bełta i mówię sobie, a Jezus, znowu to matko, znowu to matko, znowu to samo, matko bosko, nie? Ale nie, nie, dalej potoczyło się to całkiem przyjemnie i może nie bawiłem się tak dobrze jak na laleczce. Właśnie. I nie śmiałem się tak jak na laleczce, bo jednak część tej produkcji jednak mimo wszystko jest na poważnie, <laughs> ale były takie wstawki humorystyczne, na przykład pierwsza ze śmierci, która się pojawia. Nie będę mówił kto, gdzie i jak, ale po prostu scena potrącenia samochodem była przekomiczna i tutaj no nikt mi nie wmówi, że reżyser chciał to na poważnie pokazać, więc gdyby bardzo się starali właśnie tutaj oddać jakąś powagę sytuacji i realizm tego, co się dzieje i wypadłoby to tak, jak wypadło, czyli głupkowato, nielogicznie, jasne, ci bohaterowie, którzy nie powinni takich decyzji podejmować, w ogóle ta ma, która nie miała żadnych konsekwencji yy, za czyny, które popełniała, no ile to dosyć długo się rozwija też i ta akcja się sporo buduje czasu, dobrą połowę filmu się tutaj nic nie wydarzy, dla niektórych to może być wada, że ej, to zamula, nic się nie dzieje, ale z, z drugiej strony właśnie jest to film tego typu, który on chce zbudować swoją historię, nie działa na pstryknięcie palca, że ta ma ich od razu bierze na chatę i o, nie wiadomo co z nimi zrobi. Nie! I właśnie bardzo dobrze, że w tym aspekcie to też funkcjonuje, że rozwijamy tę historię, że jesteśmy w stanie się tym troszeczkę zainteresować, a później dopiero zachłysnąć jakimiś twistami, ale ten końcowy twist, który przychodzi, trwa nie, niedługo po prostu, jest dosyć króciutko, to zakończenie też nie trwa długo, przez co niektórzy mogą czuć się niedosatysfakcjonowani tutaj po prostu, ale ja bawiłem się dobrze na Ma po prostu i jakby całokształt tej produkcji, cały jej koncept i zabawę mimo wszystko szanuję, kupuję i uważam, że to jest całkiem dobry film, ale tak samo jak Laleczka, film for fun, który trochę zajeżdża stereotypem, ponieważ mamy znowu motyw, którego nie będę zdradzał, bo to już by był trochę konkretniejszy spoiler, ale właśnie tego, że ta bohaterka dopuszcza się czynów, których się dopuszcza akurat na skutek tego, co się działo w jej przeszłości, też jest to trochę już wyśmiechtane takie mimo wszystko, ale jasne, jestem w stanie uwierzyć, że komuś mogłoby troszeczkę odwalić, yy, troszeczkę odwalić, no nawet troszeczkę bardzo odwalić i że jakaś dana osoba mogłaby mieć rzeczywiście zrujnowaną psychikę, taką traumę, że mogłaby się dopuścić aż tak tutaj konkretnych właśnie czynów, yy, takich bardzo, bardzo złośliwych, yy, nie wiem czy złośliwych, po prostu brutalnych wręcz momentami czynów i takich kompletnie nieludzkich. Jasne, w jakimś stopniu jestem w stanie to jeszcze uwierzyć, pomijając całą otoczkę, że jednak nie jest to jakoś bardzo na poważnie. I właśnie to, że tak jak mówiłem, do połowy się w zasadzie nic konkretnego nie wydarzyło, ale jak już się zaczęło wydarzać, to te konsekwencje nie dopadały tej bohaterki. Okej, to co się wydarzyło w końcówce, no jeszcze nie było czasu na, nawet żeby ktoś może na to zareagował, żeby ktoś się dowiedział, że coś się stało, ale te początkowe, takie właśnie brutalniejsze rzeczy, które się działy, myślę, że te konsekwencje trochę by ją szybciej dopadły, a tutaj nie, tego też nie było, więc nie, nie trzymali się tej logiki jakoś za specjalnie. Swoją drogą, jako ciekawostkę powiem też, że reżyser występuje tutaj, ponieważ w ogóle on grał w jakoś tam dziesięciu filmach, czyli w większej ilości produkcji zagrał, aniżeli wyreżyserował, czy napisał właśnie, i grał tutaj policjanta.
I swoją drogą nawet jak się pojawia właśnie w jednej scenie, to się zastanawia, zastanawiać się można, ja się zastanawiałem dopiero po filmie akurat, wcześniej nie zwróciłem na to uwagi, czemu się pojawia jeden policjant, a nie dwóch, bo raczej jakiś, jak jest jakieś wezwanie, zawsze się pojawia dwóch. Ale też wydaje mi się, że to nie było wezwanie, tylko że akurat przypadkiem tam trafił, akurat do domu ma. E, t- tak to wygląda w sumie właśnie też na przykład osoby, które nie wiem, nie wzywają policji, tylko na własną rękę jadą coś rozwiązać, też takie rzeczy właśnie typowo naciągane pod scenariusz bardziej, aniżeli pod logikę na pewno, więc nie wiem, musicie to kupić i wam się to spodoba i będziecie się dobrze bawić, a jeżeli nie, no to będziecie się bawić co najwyżej pewnie średnio i tyle. Ode mnie Ma dostaje siódemeczkę, naciąganą siódemeczkę, ale for fun naprawdę nie nudziłem się ani chwili, pomijając ten wstęp z tego drona, gdzie już się łapałem za głowę, nie, o, nie róbcie tego znowu. To było spoko, było spoko, bawiłem się na Ma po prostu i tyle. Czysta rozrywka, nie traktujcie na poważnie tej produkcji, tak samo jak twórca, twórcy nie traktowali też jej na poważnie. I za Octavię Spencer właśnie naciągam tę ocenę na siedem. Bez niej byłoby to pewnie jakieś sześć albo sześć z plusem. Serduszka nie daję, ale dla niej takie małe serduszko bym dał zdecydowanie, bo Ma tutaj dała czadu po prostu. Jakieś skrajne zachowania jej zostały pokazane. Kilka tych brutalnych scen było, które nie robiły wrażenia, ale jedna, dwie naprawdę, <laughs> naprawdę robiły. To znaczy w jednej, w której wydawało nam się, że zrobi coś za chwilę, czego nie zrobiła, to też będziecie wiedzieli raczej, o co mi chodzi. Scena z przywiązanym kolesiem do łóżka w jej domu właśnie. Nie zrobiła, ale to już takie tętno troszeczkę tam podbijało. Ale jeszcze jedna scena właśnie transfuzji, chyba tak, chyba tak powinienem to nazwać tym słowem, tym określnikiem transfuzji psiej krwi do ludzkiego ciała. Mówiłem, że będzie drobny spoiler, no ale i tak nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, jak nie oglądaliście. <laughs> To było po prostu fuj, to było takie troszkę już obleśne, wow, naprawdę można się zacząć, nie wiem, dzi- dziwnie czuć po prostu w tej scenie, więc jeżeli już byliście na Ma, pewnie większość z was już była ta, co miała iść, po prostu ci, co planowali od początku, że pójdą na Ma po zwiastunach, czy tam opisach, czy cokolwiek. Jak się dowiedzieliście, że to wyjdzie, no to pewnie już byliście, bo od premiery trochę minęło. Ja się wyjątkowo te kilka dni spóźniłem, kilkanaście może już nawet. Ale jeżeli jeszcze nie byliście, a chcecie iść, akurat nie wiem, może czekaliście na moją recenzję, albo po prostu obejrzeliście i was zaciekawiłem e, opinią o tym filmie, no to idźcie, dajcie znać, jak się bawiliście po prostu, a ci, co byli, komentujcie, jak wam Ma się podobało. Zrozumiem, że większość opinii będzie tutaj raczej albo na, może nie na nie, ale tak, no pięć na dziesięć, tak po środku właśnie skali, rozumiem jak najbardziej. Widziałem większość właśnie takich ocen. Trzymajcie się ode mnie, to by było na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć.